Hej, ja jestem Witur, a kto ty?
Hej, to ja, Wiktor X, a jak tam?
Moje życie jest okej, a twoje?
A moje jest git.
YouTube to moje życie, a właśnie, pamiętaj, żeby dać suba.
A na jakich kanałach?
A to zobaczycie na końcu. W moim życiu bardzo dużo się dzieje, a zwykle to Minecraft i Roblox. Żart.
Sub. Dalej subuj nasze kanały.
Dobra, widzowie, dziękujemy, że no wiadomo, że mogła nam troszeczkę ta piosenka nie wyjść, ale będzie przynajmniej może czegoś posłuchać. Dziękuję za słuchanie. No wiem, że krótkie to, ale dobre tam. Szybka piłka. <laughs> Dobra, to się widzimy na odcinku.
Ej, ty!
Pa.
Ja ciebie przez chwilę słyszałem nawet.
A, to widzowie, się widzimy na odcinku. Pa!